Dzień dobry Państwu, nazywam się Michał Szubarga. Zostałem poproszony, żeby w takiej krótkiej formie filmiku opowiedzieć o instrumencie, który właśnie trzymam w rękach, czyli o klarnecie. Oczywiście będą to tylko skrótowe, suche informacje, bo o klarnecie można byłoby w sumie opowiadać długimi godzinami. Natomiast jeśli chodzi o takie najważniejsze, najważniejsze sprawy, to klarnet jest instrumentem, który już jest bardzo długo z nami, ponieważ powstał około roku 1700, czyli już jest w użyciu ponad 300 lat. Pierwotnie posiadał tylko otwory i dwie klapy i z czasem, poprzez następne stulecia rozwoju, tych klap przybyło aż do współczesnej formy, czyli takiej kilkunastu klap i 7 otworów, które tutaj widać, przykrywanych palcami. Tu jest jeszcze jeden. Klarnet jest instrumentem dętym drewnianym. Jest wykonany z drewna, ale to nie to decyduje o tym, że jest to instrument dęty drewniany, ale źródło dźwięku. W klarnecie, tak jak i w wielu instrumentach dętych drewnianych, jak w saksofonie, jak w fagocie, oboju, źródłem dźwięku jest stroik. Czyli ta malutka część umieszczona przy pomocy tej obejmy zwanej ligaturą na ustniku, ta malutka część. Tutaj ciekawostka, akurat ten stroik nie jest drewniany, tylko jest zrobiony z tworzywa, ale swoją jakością myślę, że dorównuje stroikom drewnianym. Klarnet dzięki swojej specyficznej budowie posiada dość dużą skalę. Można powiedzieć, że w rodzinie instrumentów dętych jest to największa skala, obejmująca niemal 4 oktawy.
Na klarnecie możemy wykonywać dźwięki bardzo głośne w dynamice bardzo dużej oraz dźwięki bardzo, bardzo ciche. Możemy wykonywać dźwięki różną artykulacją. Dwie podstawowe to legato oraz staccato. Kilka ciekawostek o samej budowie instrumentu. Klarnet, tak jak tutaj widać, ma takie połączenia, co nam podpowiada, że nie jest to jeden kawałek drewna, ale składa się z części. Na górze mamy ustnik. Akurat ustniki najczęściej są zbudowane z tworzyw sztucznych bądź z kauczuku, chociaż są też ustniki na przykład zbudowane z kryształu. I tutaj już mamy tą drewnianą resztę klarnetu. I po kolei od góry patrząc mamy tak zwaną baryłkę. Następnie piętro niżej korpus górny, obsługiwany głównie lewą ręką. Korpus dolny, obsługiwany głównie prawą ręką oraz czarę głosową. Klarnet jest instrumentem bardzo wszechstronnym. Jest wykorzystywany w wielu rozmaitych gatunkach muzyki, począwszy od muzyki klasycznej oczywiście, poprzez różne odmiany muzyki rozrywkowej, jazzowej, popowej nawet, oczywiście szeroko rozumianej muzyki ludowej, world music. Jest bardzo ważnym elementem grupy dętej w orkiestrze symfonicznej, począwszy już od wczesnego klasycyzmu. Oczywiście jest też bardzo ważnym składnikiem orkiestr dętych, gdzie tworzy duże grupy podzielone na głosy. Ponadto jest wykorzystywany bardzo chętnie przez kompozytorów w muzyce kameralnej, w kameralistyce, w rozmaitych składach dętych i różnych mieszanych. Kilka słów na temat techniki gry. Aby grać na każdym dętym instrumencie, potrzebujemy wykorzystać specjalny rodzaj oddychania, tak zwane oddychanie przeponowo-żebrowe, które wykorzystuje naszą dolną część płuc oraz przeponę, tak aby dużą ilość powietrza móc nabrać do płuc i tą samą dużą ilość później wykorzystać do wytworzenia dźwięku na instrumencie.
W skrócie polega to na tym, że nabieramy powietrze na brzuch. Ja to pokażę. Nabieram powietrze i wypuszczam. Tak mniej więcej działa mechanizm oddychania. I teraz kolejny element, czyli zadęcie. Jeżeli mamy już powietrze, musimy w odpowiedni sposób ułożyć usta na ustniku, tak aby to powietrze swobodnie wpadło do instrumentu. A na klarnecie nie jest to taka prosta sprawa, ponieważ między ustnikiem a stroikiem, nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne, jest bardzo niewielka szczelinka, przez którą musi wpaść powietrze i jednocześnie trzymając ten ustnik w ustach nie możemy doprowadzić do tego, żeby stroik nam się na ustniku zamknął, a jest to bardzo w sumie łatwa sprawa, żeby się ten stroik zamknął, ponieważ jest miękki, a odległość do ustnika jest bardzo niewielka. Jeżeli mamy już powietrze i mamy odpowiednio ułożone usta na ustniku, możemy wykonać dźwięk. I teraz kolejna kwestia wysokości dźwięków. Tak jak na każdym instrumencie dętym, tak i na klarnecie, różnicę wysokości dźwięku uzyskujemy poprzez wydłużanie bądź skracanie słupa powietrza. Co to znaczy? W środku mamy pustą przestrzeń, czyli jest to rura. I ta rura ma otwory. Na całej prawie długości korpusu są rozmaite otwory. I teraz im dłuższy słup powietrza, czyli im więcej otworów przykrytych, tym dźwięk niższy. Dlatego duże instrumenty to instrumenty grające nisko, małe instrumenty będą grały wysoko. I teraz w miarę przykrywania otworów będziemy mieli dźwięki coraz niższe, w miarę ich odkrywania będą to dźwięki coraz wyższe. W związku z tym, że w tym roku mamy okrągłą 100. rocznicę urodzin genialnego argentyńskiego kompozytora Astora Piazzolli, chciałbym się z Państwem pożegnać krótkim fragmentem jednego z jego utworów. Będzie to Tango Etiuda.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.